Cześć, nazywam się Kamil Brzeziński i bohaterem dzisiejszego filmu będzie zegarek. Taki ni to smartwatch, ni to zegarek do mierzenia aktywności, ponieważ będzie to Withings Activite Steel, który dzisiaj do mnie dotarł. I ja dla Was go rozpakuję. Nie będzie to jeszcze recenzja, bo do recenzji potrzebuję się nim chwilę pobawić. Więc zapraszam Was do tego unboxingu. On był zapakowany w taką folię, więc ja ją najpierw wyjmę. I pudełko jest dosyć ładne, zobaczcie sami. Takie eleganckie, tutaj z takim sznureczkiem. W każdym razie, co tu jest na pudełku napisane? Zobacz swój progres jednym spojrzeniem i tutaj potrafi śledzić chodzenie, bieganie, pływanie, spalone kalorie i oczywiście sen. A aplikacja, która jest do niego dostosowana, którą instalujemy na swoim smartfonie, potrafi dodatkowo jeszcze mierzyć bicie serca. Ciekawe jak, to trzeba mieć chyba specjalny telefon, na przykład Samsunga S sześć, który recenzowałem w jednym ze swoich filmów, możecie go zobaczyć tutaj w zakładce na górze. No i potrafi też śledzić, widzę, wagę, no to co jemy, taki dosyć fajny zegarek. Przede wszystkim on jest dosyć ładny, elegancki, to nie jest typowy smartwatch. Jest wodoodporny do pięćdziesięciu metrów, tak przynajmniej mówi pudełko. Ma wibrację, właściwie alarm wibracyjny, który pozwala nam spokojnie po cichu obudzić się, tak żeby nie budzić kogoś, kto leży obok nas. Ma Bluetooth Low Energy, pracuje z iOS osiem i nowymi oraz Androidem cztery trzy. I co ciekawe, pracuje na baterii przez osiem miesięcy. Dokładnie, nie osiem dni, osiem miesięcy. No i jest stalowy. Rozpakujmy go, zobaczmy, co tam w środku siedzi. O! No, zapakowany jest bardzo elegancko, jak widzicie. Wygląda to tutaj bardzo, naprawdę bardzo profesjonalnie. E, takie tutaj plastikowe, plastikowy dekielek na górze. E, żeby go rozpakować, tutaj każę odkleić folię z boku, więc zróbmy to. Ja może przejdę na drugą stronę kamery, będzie Wam lepiej to oglądać. A do rozpakowania trzeba użyć paznokci. A ja niedawno niestety odci-, obcinałem paznokcie. Dobra, jedna strona poszła. I to samo mamy po drugiej stronie. Bardzo lubię producentów, którzy pakują bezpiecznie swoje rozwiązania, ale też takie, które można bez niepotrzebnej frustracji otworzyć. No i uwaga. Tada! No, wyjmijmy go. Tutaj w środku chyba są jakieś instrukcje obsługi, więc zajmijmy się najpierw tym. Aha, dobra, to jest już wszystko w pudełku.
I tu jest instrukcja obsługi, ustawiania, warunki gwarancji. Nie będzie to nam potrzebne. No i sam zegarek. Detach here. No dobrze. Takie coś nam zostało. I tak wygląda sam zegarek. Jest dosyć cienki, elegancki. Może go założę. Mimo że zegarek jest stalowy, to pasek jest niestety gumowy. Nie nadaje mu to za bardzo elegancji, ale sam zegarek jest piękny, jest bardzo delikatny, bardzo mały. Trochę za ciasno go zapiąłem. O. Prezentuje się bardzo ładnie.
No, zobaczymy, jak się będzie sprawował przez najbliższe e, kilka tygodni. Będę go nosił codziennie. Bardzo mi się podoba, bo jest bardzo elegancki, a będzie mierzył moje kroki e, i mój sen, aktywność ogólnie. E, no, że nie biegam niestety, więc nie będzie mierzył mojego biegania, ale spróbuję na chwilę wyjść, chwilę się przebiec, żeby zobaczyć, e, czy zegarek to wychwyci i jak faktycznie działa. Zapraszam do, oczywiście do subskrypcji mojego kanału, bo wkrótce będzie recenzja tego właśnie zegarka. No i zostaw łapkę w górę, jeżeli film Ci się podobał. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania odnośnie tego urządzenia, to koniecznie zostaw je na dole pod filmem. Do zobaczenia, cześć!